Na podstawie artykułu 138 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy odznaczony został Krzyżem Wielkim Orderu Odrodzenia Polski pośmiertnie Sylwester Chęciński.
Modlimy się za Sylwestra Chęcińskiego. Dzięki niemu i dzięki jego filmom nasza doczesność była lepsza, piękniejsza, cieplejsza, dowcipniejsza, mądrzejsza, refleksyjna. W jednym z wywiadów Sylwester Chęciński opowiadał, jak to w 1936 roku do Suśca, roztoczańskiej miejscowości, w której się urodził, przyjechał mężczyzna z walizką i zaczął wyświetlać film o tematyce biblijnej. Działo to się w jednej z miejscowych chat. Nagle pękła soczewka obiektywu. Nie dało się jej naprawić. Film został przerwany. Kino objazdowo odjechało, ale chłopiec, czyli mały Sylwek, dokładnie zapamiętał żywe obrazy. Wspomina, nie mogłem pojąć, jak to jest, że ludzie na płótnie się ruszają. To była jakaś magia. Takie jest moje pierwsze doświadczenie z kinem. Uczył się kina w szkole łódzkiej i jako asystent Andrzeja Wajdy czy Stanisława Lenartowicza. Nazywano Chęcińskiego malarzem polskich charakterów. To bardzo dobre określenie. Nie jakiś tam pompatyczny malarz polskich dusz, ale charakterów. To jest jednak coś innego. W świadomości widza pozostaje przede wszystkim królem komedii, chociaż nie jest to do końca prawda, ponieważ tych komedii jest mniej w jego twórczości, jak policzyłem. Ale pozostaje dzięki słynnej trylogii o Pawlakach i Kargulach sami swoi, czyli skonfliktowani na wieki wieków. Amen.
W tej historii o przesiedleńcach przyglądał się Polsce wiecznie podzielonej. Przyglądał się bezsensownym walkom, waśniom, konfliktom prowadzącym donikąd. Ironią, absurdem dotykał spraw ważnych i ponadczasowych. I teraz w 2021 roku może nawet przeżywamy lekkie déjà vu, bo wielcy artyści mają coś z proroka. W rozmowach kontrolowanych, które realizował po upadku komunizmu, jakby już za zmarłego Stanisława Bareję, też pozostał sobą. W tej rozgrywającej się w stanie wojennym komedii, portretując ludzi opozycji i ludzi władzy, połączył konwencję Barei i Munka. Taki był. Łączył absurd życia z ciepłym spojrzeniem na drugiego człowieka. Afirmował życie i drugiego człowieka z wszystkimi jego poplątaniami, śmiesznościami, upadkami i nędzami. Zapytano go, co jest ważne w życiu. Odpowiedział: ład w człowieku. Ład w człowieku? Czy to aby nie oksymoron? Moglibyśmy się zastanowić. Sylwester odszedł w inną przestrzeń wolności, w przestrzeń idealnego ładu, nieosiągalnego przez człowieka. Jak w zamku bergmanowskim wszyscy czekamy na nieuchronnego gościa, na śmierć. Albo jak wstęga Möbiusa, ta uniwersalna metafora nieskończoności, przedstawia ona formy geometryczne w postaci przestrzennej ósemki. Forma ta ma pozornie dwie strony. W rzeczywistości można ruchem ciągłym przejść z jednej strony na drugą, niby dwie strony, a jedna. Bo wszyscy jesteśmy świadomi swojego umierania. Z każdym dniem niby dwie strony, a jedna. Dziś żyjemy pełnią życia i tak ma być, tak mamy żyć. Jutro umrzemy, ruchem ciągłym przechodzimy na drugą stronę, w nieskończoność. Sylwester odszedł. Ale to nie koniec. Spotkamy się jeszcze, panie Sylwestrze. Wierzę w to, bo wierzę, że jest zmartwychwstanie. Radość z tym związana jest trudna do przyjęcia, szczególnie w chwili śmierci osoby kochanej. Życie, śmierć, zmartwychwstanie. Do zobaczenia, panie Sylwestrze.
Kochany Sylwku, pozostawiłeś nas z poczuciem ogromnej straty, ale też zazdrości, że w swoim długim życiu zdążyłeś zrobić tyle dobrego, odnieść tak wiele sukcesów, zostawić tylu przyjaciół, zdobyć olbrzymi autorytet i szacunek, uzyskać swoimi filmami tak wielką popularność, pozostawić rzeszę wielbicieli. Wszyscy kiedyś odejdziemy, ale rzadko kto może tak jak ty, spoglądając wstecz, powiedzieć: tak, czuję się spełniony, osiągnąłem w swoim życiu wszystko, co mogłem osiągnąć. Zrobiłem wszystko, co chciałem zrobić, a wam, znajomi i nieznajomi przyjaciele, pozostawiam po sobie tylko najlepsze wspomnienia. Dziękuję ci, Sylwku, za lata przyjaźni, za wszystko, czego mnie nauczyłeś, za twój profesjonalizm, który nie pozwalał ci na żaden artystyczny kompromis, za twoją postawę w najtrudniejszych czasach, za twoją pomoc, kiedy trzeba było walczyć o najważniejsze dla środowiska filmowego sprawy. Żegnam cię w imieniu kolegów i swoim. Niektórzy mówią do zobaczenia, więc jeżeli tak jest, to do zobaczenia. Jacek. Proszę Państwa, mogę powiedzieć w imieniu całego środowiska, że Jacek bardzo, uważam, szczerze i osobiście nazwał nasze uczucia związane ze śmiercią Sylwka. No i teraz powiem, cześć Sylwku.